Wypłynęliśmy sobie z Mikołajek i tak pomału, pomału, pomału dopłynęliśmy sobie do jeziora Szymon. No i idziemy dzisiaj też na Fiszbarkę. Zjemy sobie tutaj obiadek. No bo tutaj jednak mamy sprawdzoną tą rybkę, a wczorajsze jedzonko, no to cóż, Mario z Kartaczy był bardzo zadowolony, u mnie frytki i surówka też były rewelacyjne, ale co do samej ryby to... No nie, no nie, to była wielka lipa. Rybka była niestety przesuszona, ciężko było w ogóle oderwać kawałki mięska od ości. O, szczęście w nieszczęściu, że po prostu nie byłam jakoś specjalnie głodna, więc było jak było, no. A wszystko inne było bardzo dobre, po prostu ryba im nie wyszła tym razem. No, a tutaj mam nadzieję, że dzisiaj sobie zrekompensuję i pyszną rybeczkę sobie zjemy.
No, a dlatego Fiszbarka, że musimy być tu obok w porcie dzisiaj na wieczór, bo jutro jeszcze przyjeżdża nam ten mechanik, jeszcze musi ten rejzer wymienić. Jesteśmy umówieni tutaj na jeziorze Kotek, że nam to zrobi, także dlatego kręcimy się w tym miejscu. Obiadek mamy, zapodany już i jemy. Wiatrek się zerwał. Właśnie łódeczka wypływa za nami. Sacramento. Dobra, ja mam miętusa, a Asia ma sandacza. Tak, widzieliście, serwis rano był. Człowiek ogarnął i muszę przyznać, że mamy wszystko zrobione. Serwis też zachował się jakby zgodnie z tym, co się wszystko poumawiali. Także nie mam żadnych zastrzeżeń na chwilę obecną. Wręcz jestem zadowolony, bo wszystko już potem szło jak spłatka. Jak żeśmy się mówili na godzinę, to konkretnie o tej godzinie był. Dodatkowo jeszcze ten wymieniono mamy słuchawkę. Słuchajcie, już w tym
Prysznicu rufowym.
prysznicu na rufie. Także wszystko nam działa. Mam nadzieję, że teraz już cały sezon przed nami.
To teraz już możemy pływać.
No a w hotelu jesteśmy, znaczy w hotelu. Jesteśmy w porcie Stanica Żeglarska Zielony Gaj. Już pokazywałem ten port chyba w którymś vlogu z poprzednich sezonów, więc nie będę powtarzał już. De facto zapłaciliśmy, słuchajcie, 120 zł?
Tak coś mówiłaś, no plus 15 zł kosztuje prysznic, 7 minut prysznica jest.
Prysznica. Czekaj, bo tu mam paragon, nawet już zobaczę.
Ale tak mówiłaś, że 120 zł.
120 zł zapłaciłem. Nie, 140.
Nie, 120.
120? Nie.
O, to nie jest takie ważne już te 20 zł.
Jak, wszystko ważne.
Trzeba być skrupulatnym. 140 zł, moi drodzy. 140 zł zapłaciłem. Tu jest paragon z prądem, dwie osoby i łódka, czyli usługa portowa. 140 zł. Dobra, my będziemy dzisiaj wypływać, a musimy zrobić taki manewr, że mamy auto w Rynie, więc musimy kanałem przepłynąć jezioro Tałty i Ryńskie. Asiula wsiada w samochód i jedzie do Sanbili, a ja będę płynął jeziorami do Sanbili i tam się już łódkę zostawiamy i uciekamy do domu.
A może na odwrót?
No, bym się za bardzo musiał stresować. No, dobra, ja już prąd odpinam. Prąd odpinam. Słuchajcie, Starlink mamy już złożony.
Problem to by nie był w tym, czy ja przypłynę tą łódką, czy nie przypłynę, tylko czy trafię.
O, tak powiedzmy. Dobra, tak to zostawmy. Czyli przepłynąć by pewnie przepłynęła, ale czy by trafiła, to ten. Starlink już jest złożony. I teraz tylko muszę go tam wyrozpinać i dać do mesy. Do mesy, bo jakbym płynął w ślizgu, no to nie jest przypięty tym razem. Także, a jeszcze nie zrobiliśmy z Hubertem tego mocowania na wieży. Więc jak będę tu już z Hubertem w którymś momencie, no to musimy pomyśleć razem. O, Siula poszła jeszcze ze śmieciami. Ja tego Starlinka już tu wrzuciłem. Położyłem go w ten sposób. Tubula już pozamykałem. I słuchajcie, bierzemy się za odpływanie. Jeszcze muszę prąd wyłączyć. Trochę znowu nam się bałaganu zrobiło. Jeszcze kubki trzeba umyć. No jeszcze trochę zanim wyruszymy. Prac będzie. Dzisiaj kurde muchy latały strasznie. Ale to w tym porcie jest, tak? Nawet powiem wam, że kupiliśmy coś takiego do kontaktu. I niby to miało coś dawać. I komarów miało to odganiać komary i muchy, ale wam powiem tak, że jakoś te muchy z tego nic nie robią. No, więc nie wiem, gdzie to moja Asia kupiła. Coś takiego. Ale powiem wam, że lipa, więc chowam to. Kolejny gadżet, który nietrafiony z takich ulubionych sklepików. No i wiecie, co jest najlepsze? Łapka. Łapka i klepnąć tą muchę, ale gdzieś tą łapkę też miałem tu, ale powiem wam, że nie wiem, gdzie mi się też zapodziała. Tu żeśmy mieli koło map, to ona tu leżała zawsze, a widzę, że jej nie ma tu. Widzę, że jej nie ma tu. No dobra, moi drodzy. Powiem wam, że lampeczka się sprawdza. Fajna jest taka ocyk. Ściemnia się i za trzecim razem się wyłącza. Wyłącza. EcoFlow daje radę. Tym razem żeśmy sobie wzięli taką mniejszą stację na łódkę. Dajcie jakiś telefonik podładować, baterię do aparatu. Także mniejsza stacja, ale też fajnie daje radę. Słuchajcie, wypłynęliśmy, płyniemy w stronę Rynu. No parę kilometrów mamy, przed nami kanał Grunwaldzki. Co prawda nie za długi, 470 metrów tylko. Zabroniony pod żaglami, zakaz parkowania na terenie całego, na długość całego kanału.
Chwilę minęło, ale dopływamy sobie właśnie do Rynu już. Po lewej stronie mamy Bocianie Gniazdo. Jeszcze mamy kawałek do Ekomariny Ryn. Asiula wysiada, jedzie samochodem, a ja płynę jeziorami do następnego portu. Jak ci się prowadzi?
Tak jak zawsze.
To znaczy?
Dobrze.
Dobrze? Jak łódeczka chodzi? Po zmianach?
No, całkiem. Znaczy, po prostu pracuję tak, jak powinna.
Tak, teraz tak powinno. Także jeszcze raz dzięki serwis. Płynę sam już od jakiegoś czasu. Basia pojechała samochodem do Rydzewa. No trochę nudno, bo się nie ma do kogo odezwać. Muzyki nie puszczam. No pogoda się troszeczkę wyrobiła, ale bardzo chłodno się zrobiło dzisiaj. Płynę sobie już, jestem na Jagodnym, tak, na Jagodnym. I widzę, że tu ustawiają się już jachtami żaglowymi. Spinają się dziobami tak, takie koło. I to chyba widać, że to wszystko z jednej firmy, więc pewnie jakąś imprezkę tu mieli, albo będą mieli. Chociaż chyba mieli, bo się rozpływają już. Ale fajnie tak stali rufami, pospinani. Super to wyglądało. Mimo to, że jest chłodno, to widzę, że tam się kąpią niektóre osoby. No dobra. Mijam ich tu już i wchodzę w ślizg.
Dzisiaj biorę się za gotowanie nam jakiegoś jedzonka tutaj na łódce w naszej kuchni. Wiem, że czasami mówimy o tym, że no nie lubimy tak w środku coś tam gotować, typu że smażyć, a jeszcze jak to jest rybka, to już w ogóle. Ale mamy tutaj taki ozonator, więc później sobie włączymy i wszystkie zapachy nam znikną. To jest patent Asi Baluch, więc wykorzystam go również. A co będę dzisiaj robić? To będę robić, słuchajcie, łososia, bo wybraliśmy się późno na zakupy, już nie udało się nam kupić innej świeżej ryby tutaj w okolicy. No więc będzie łosoś po prostu, a zrobimy go z makaronem tortellini i będzie do tego taki sosik, śmietanka gorgonzola, szpinak, do tego jakaś grzaneczka może jeszcze. No będzie dobre. To ja się biorę za gotowanie, a Mario nie wiem. O, a Mario się tam rozkłada z jakimiś papierami.
Nie, ja przygotowuję dokumenty do ubezpieczenia.
Aha, czyli Mario się zajął jakimiś swoimi rzeczami, ja swoimi rzeczami, a jeść będziemy już wspólnie. To biorę się za gotowanie.
Pokażę wam, bo tu jest obóz i dzieciaki robiły sobie tratwę, taką normalnie z gałęzi i tak dalej, z butelek. I akurat nie teraz mają jakąś konkurencję. I próbują tych swoich tratw, próbują na nich pływać. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje. Te tratwy się już rozwalają, butelki już się rozpływają. I chyba jest konkurencja taka, że trzeba kto pierwszy dopłynie tu do brzegu. <laughs> Konkurencja duża, dwóch na prowadzeniu, praktycznie równocześnie. No dawaj, dawaj, już niedaleko masz. Tam na desce ratownik. <laughs> No, a tak wyglądają tratwy.
No dobra, tak wyglądają obozy. A ty co ścinasz?
Rządzami czy żyją wszyscy?
Żyją, żyją, patrz, jeszcze tratwy im się nie potopiły, także ten. Jest dobrze.
Łososia już mam zrobionego, to teraz robię sobie szpinak. Tu już mam czosnek przyszykowany, jeszcze go dosiekam troszkę drobniej, jak mi się uda. A tu wam pokażę, mam już te grzaneczki, co pokazałam wcześniej. A tu jest już łosoś gotowy. O, wyszło tego łososia trochę dużo, chyba będziemy 2 dni musieli to jeść. Ale no, była lipa <laughs> dzisiaj z dostępnością właśnie rybki. I to też były tylko takie 2 łososie, jeden za mało, dwa trochę za dużo. No ale dobra, jakoś poradzimy. Dorzuciłam już pomidorki do mojego szpinaku. No i za chwilę będę robić sosik. Właściwie to będzie gotowe. Jeszcze tylko szybko postawić wodę na makaron. No i ja już kończę. Także jeszcze z 10 minut i będziemy mogli jeść. Sosik gotowy. Mogę do niego włożyć już mojego łososia. I to sobie tak pomału będzie pyrkać. A ja gotuję wodę na makaron. Moja koszulka ucierpiała na tym gotowaniu, słuchajcie. Będzie trzeba to odplamiać. Gdzieś mi prysło i się cała po prostu pobrudziłam.
Się zasunęliśmy, bo już kurczę chłodno od jeziora. A z tej strony mamy odsunięte. Asia tu suszy sobie jeszcze sukienkę. Bo jutro jedziemy na targi do Warszawy. Więc musiała sobie sukieneczkę przeprać. Pragnienie.
Prawie się wylało, tak czubato nalałeś.
Pragnienie. O, standardowy aperolek. Uciekaj, bo mi na spodnie. Ej, kurde, na podłogę żeś kapła.
Ej, kurde, będzie ktoś tu sprzątał.
No, będzie.
Ja gotowałam, ty sprzątasz.
Na pewno.
Tak.
Na pewno. Czekaj.
Misiu, Misiu, pozwól, że jedno z nas gotuje.
Gotować to możesz, ale nakładać to ci się nie znasz.
Okej. Uciekaj, że z tą chochlą.
O, widzisz. Przynajmniej ci pomagałem.
To jest wkład Maria w naszą kolację. Jeszcze mi tu talerz ubrudził.
No to weź, żeby stolika nie pobrudzić, serwetki. Ty widziałeś, jak szedłem w ślizgu, to ta bazylia ledwo przeżyła. Tak, tak była.
Ale ja tą bazylię za mocno podlałam i ten. I mi trochę klapła, ale jakiś listek się tu ostał.
Tak, ale się żonka stara.
No to co?
Musisz ten garnek wziąć, bo fota wyjdzie kiepsko.
Sprzątam tu dookoła. To już Mario robi sobie fotę.